Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Gdy Maria, żona Łazarza, przyszła na miejsce, gdzie był Jezus, ujrzawszy go, padła mu do nóg i rzekła do niego: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Gdy więc Jezus zobaczył ją płaczącą i płaczących Żydów, którzy razem z nią przyszli, wzruszył się w duchu, rozrzewnił i zapytał: Gdzie go położyliście? Odpowiedzieli mu: Panie, chodź i zobacz. Jezus zapłakał. Żydzi więc mówili: Oto jak go miłował. Niektórzy zaś z nich powiedzieli: Czy ten, który otworzył oczy niewidomemu, nie mógł sprawić, by on nie umarł? A Jezus ponownie, okazując głębokie wzruszenie, przyszedł do grobu. Była to pieczara, a na niej spoczywał kamień. Jezus powiedział: Usuńcie kamień. Siostra zmarłego, Marta, rzekła do niego: Panie, już cuchnie, leży bowiem od czterech dni w grobie. Jezus rzekł do niej: Czyż nie powiedziałem ci, że jeśli uwierzysz, ujrzysz chwałę Bożą? Usunięto więc kamień. Jezus wzniósł oczy do góry i rzekł: Ojcze, dziękuję Ci, że mnie wysłuchałeś. Ja wiedziałem, że mnie zawsze wysłuchujesz, ale ze względu na otaczający mnie tłum to powiedziałem, aby uwierzyli, że Ty mnie posłałeś. To powiedziawszy, zawołał donośnym głosem: Łazarzu, wyjdź na zewnątrz! I wyszedł zmarły, mając nogi i ręce przewiązane opaskami, a twarz jego była owinięta chustą. Rzekł do nich Jezus: Rozwiążcie go i pozwólcie mu chodzić. Wielu zatem spośród Żydów przybyłych do Marii, ujrzawszy to, czego Jezus dokonał, uwierzyło w Niego. Oto słowo Pańskie. Oczywiście możemy dywagować w dyskusji akademickiej, dlaczego Pan Jezus wskrzesił Łazarza, bo skoro i tak musiał umrzeć, i tak musiał umrzeć. Pamiętajmy o tym, że Pan Jezus, jeżeli wykonywał jakieś cuda, to zawsze one miały jakiś cel. A celem tego cudu było przede wszystkim przypomnienie, że to Bóg jest Panem życia i śmierci. I to jest ta podstawowa informacja, którą powinniśmy zabrać dzisiaj także do swojego serca i być umocnieni w tej wierze. To Bóg jest Panem życia i śmierci.
I czasami oczywiście nie zgadzamy się z Panem Bogiem, bo jeżeli umiera ktoś, powiedzmy sobie, nawet ma pięćdziesiąt lat, no dla y, młodych to będzie już bardzo dużo, dla nas, którzy już jesteśmy dobrze po pięćdziesiątce, to w ogóle taki bardzo młody człowiek. Generalnie kłócimy się z Panem Bogiem, bo uważamy, że, że człowiek powinien żyć minimum sto lat, prawda, bo sto lat się śpiewa. Więc pamiętajmy o tym, że to Bóg naprawdę jest Panem życia i śmierci. I to On wie, gdzie i w którym momencie zakończyć to życie. Dlaczego? Dlatego, że celem życia człowieka naprawdę nie jest życie tu, na ziemi. To nie jest cel. Nasza ojczyzna jest w niebie, jak mówi święty Paweł. Wiem, że to jest bardzo trudne, zwłaszcza dla tych, którzy są bardzo zakochani w tym życiu tutaj, między urodzeniem a śmiercią. I rzeczywiście mówienie kazania na temat tego życia po życiu, tutaj już na, na ziemi, jest bardzo trudne, dlatego że no, rozmawiajmy o czymś, o czym nie mamy bladego pojęcia i tak niektórzy mówią, że właściwie któż z nas ma o tym pojęcie? Otóż my nie mamy o tym pojęcia, ale Bóg ma pojęcie o tym. I dlatego też Bóg daje nam bardzo konkretne słowa. I między innymi pierwszy, pierwsze czytanie z Księgi Daniela. Jakie jest konkretne słowa dotyczące właśnie życia, które zaczyna się po, po śmierci tej tutaj na, na ziemi. Ksiądz Marcin tutaj bardzo dobre porównanie, o ile dobrze usłyszałem, z dziećmi powiedział, że to jest tak jakby pierwszy sezon serialu to jest tutaj, a ten drugi serial jest właśnie po śmierci. Coś z tego jest na pewno. I to proszę pamiętać, że to jest naprawdę życie realne. I jak się słucha rozmaitych, nawet prywatnych objawień, które no potwierdzają jedno, że to będzie naprawdę super ciekawe życie. To będzie przepiękne życie. To będzie w radości, we wspaniałości wszelakiej. Nawet jak to ojciec Sali mówił, odpowiadając na, dzieci, na rozmaite dywagacje dzieci, a czy tam będzie na przykład mój piesek? Jeżeli to ci będzie potrzebne do szczęścia, to będzie na pewno ten piesek. Pamiętajmy o tym, że to jest naprawdę życie, które jest. To nie jest jakaś mgiełka, która może, prawda, jak bańka mydlana, po prostu gdzieś będzie i potem nagle zniknie. Nie, to jest bardzo realne życie. I teraz właśnie w księdze proroka Daniela słyszymy tak. My myślimy tutaj o prochu ziemi i teraz zbudzą się. Ci, którzy są w prochu ziemi, zbudzą się. Jedni do wiecznego życia, a drudzy ku wiecznej odrazie. Tak, tak jest. I również nasza wiara bardzo jasno nam mówi, Bo bardzo często, bardzo jasno nam mówi o tym, że w momencie śmierci jest wybór. Albo niebo, albo piekło. I tak jak mówią, mówi nasza wiara i mówi wiele osób, które właśnie w prywatnych objawieniach, bo one jakby nam troszeczkę konkretyzują, że podobno jest właśnie taki czas, gdzie człowiek może naprawdę wybrać. I, i ten, ten wybór bierze się stąd, że jeżeli na przykład ciągle wybierałem Pana Boga, ze słabościami, ale wybierałem, to mogę być pewny, że potem wtedy powiem, tak Boże, chcę iść ku wiecznej miłości. Ale jeśli cały czas szedłem ku nienawiści, albo bez przerwy kontestowałem to, co Pan Bóg mówi, to no jak wybierałem tamto, no to, to wybierałem. To nie jest tak, że Pan Bóg cię skaże, zepchnie, prawda, z nieba. Nie. To ty wybierasz. Tak samo jak dzisiaj. Czy Pan Bóg komuś nakazuje, zmusza? Nie. To ja decyduję. Nikt was, mam nadzieję, nie zmusił tutaj, chyba że jest młodzież, bo to czasami młodzież mówi, mama i tata mnie zmusili, musiałem iść do kościoła. Ale jeśli jesteśmy dojrzałymi ludźmi, to wiemy doskonale, że nikt nas nie zmusił. Wybraliśmy właśnie drogę do nieba poprzez Eucharystię. I to jest coś przepięknego, że człowiek może wybrać drogę do, do nieba. Tak, do życia wiecznego razem z Panem Bogiem. I oczywiście dla wielu ludzi śmierć kojarzy się z wieczną, z hańbą albo z wieczną odrazą. No tak. Jeżeli wybierasz coś, co, o czym wiesz, że tak naprawdę jest hańbą dla twojego serca, dla twojego sumienia, dla twojej moralności, to ja się nie dziwię, że się boisz śmierci. Bo jeżeli śmierć jest właśnie w tym kontekście moich grzechów, no to co robić? No szukać księdza i iść do spowiedzi. Tylko tyle i aż tyle. I nie kombinować, nie szukać nie wiadomo czego i prawda jakichś horrorów, które by cię przestraszyły jeszcze bardziej. Bez sensu. Idź w kierunku tego zanurzenia w Jezusie Chrystusie, o którym mówił święty Paweł. A o tym, że mamy tę siłę zanurzenia w Jezusie Chrystusie i siłę do zmartwychwstania, mówi nam drugie czytanie. List świętego Pawła do Rzymian. Naprawdę jesteśmy zanurzeni nie tylko w śmierć, ale także i w zmartwychwstanie. Przy czym wiemy doskonale, że tutaj nie chodzi tylko i wyłącznie o fakt zmartwychwstania, ale o życie w zmartwychwstaniu.
Więc starajmy się przede wszystkim przypomnieć sobie, jak bardzo ważna jest nasza wiara w zmartwychwstanie. Bo to nie jest Wielkanoc, ale właśnie między innymi modlimy się do tego Chrystusa, który ży, zmartwychwstał, umarł, zmartwychwstał i żyje. I jeśli tutaj będziemy się trzymać Pana Jezusa, to wszystko idzie we właściwym kierunku. Dzisiaj pierwsza niedziela miesiąca, więc skracam słowo po to, żebyśmy troszeczkę spojrzeli bardziej serdeczniej na Jezusa Chrystusa w kontekście tego właśnie naszej modlitwy za naszych zmarłych. To jest piękna rzecz modlić się za zmarłych, piękna rzecz jest właśnie przyjmować Komunię Świętą w ich intencji. Pamiętajmy, że za zmarłych nie tylko modlimy się wtedy, kiedy na przykład wypowiadamy modlę się za zmarłą ciocię, za wujka, za mamę, za tatę, za dziadka i tak dalej. Pamiętajmy, że możemy na przykład tak jak dzisiaj zrobimy, tak jak zawsze modlimy się uwielbieniem przed Najświętszym Sakramentem. Ale jeżeli tę modlitwę uwielbienia Boga ofiaruję w intencji naszych zmarłych, to oczywiście, że mogę powiedzieć imię tego zmarłego czy tej zmarłej. Ale pamiętajmy, że jeżeli nawet bym nie wypowiedział tego imię, imienia tych zmarłych, to ta modlitwa, ten czas jest ofiarowaniem za nich. O tym, że potrzebują modlitwy, to chyba nie muszę za bardzo mówić. Jest wiele takich nawet prywatnych, prywatnych objawień, które potwierdzają całkowicie tę, to, co robimy w naszych modlitwach za zmarłych. Są rozmaite książki, także i tak jak mówię, prywatne objawienia, które i teraz jak odróżnić te, które są dobre, od tych, które są, które są złe? Bo niestety są także i złe. Otóż jeżeli jakieś objawienia czytasz, jakieś, ktoś tam coś przeżywał i tak dalej, jeżeli to cię straszy, to nie buduje cię w wierze, to na pewno jest od złego ducha. Natomiast jak przeczytasz, przyznam się, że czytałem na przykład takiej Marii Simmy, to jest taka osoba, która żyła, w, można powiedzieć, takiej bardzo małej wiosce w Austrii w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku i ona otrzymała od Pana Boga tą łaskę, że modliła się za, za dusze w czyćcu cierpiące i między innymi opisywała te, te swoje przeżycia z nimi. I na przykład czytając takie właśnie objawienia prywatne, one bardzo podnosiły na duchu. One nawet, pamiętam jedno, i to powtarzam zresztą także i w konfesjonale bardzo często, jeżeli ktoś ma bardzo wielki problem z, ze smutkiem swoim, jakąś taką wpadaniem w rozpacz po śmierci jakiejś bliskiej osoby, nawet zwłaszcza młodej, to zawsze radzę jej to, co ona usłyszała. Ona w pewnym momencie usłyszała coś takiego: idź i powiedz tej, tym i tym osobom z mojej rodziny, żeby mniej płakali, a więcej się modlili.
I ona oczywiście nie znała tej rodziny, no ale poszła tam i powiedziała i oni byli bardzo zdziwieni, skąd ona o tym wie. A rzeczywiście przede wszystkim płakali, a mało się modlili. Więc chociażby taka mała, drobna rzecz, która nam przypomina o tym, jak bardzo ważna jest nasza modlitwa za naszych zmarłych. Pamiętajmy o tym. Dzięki Bogu w naszej parafii nie ma takiego, nie ma takiego problemu, bo w niektórych parafiach jest problem, że księża właściwie nie wiedzą, znaczy mają wolne intencje. No w naszej parafii dzięki Bogu nie. To świadczy o waszej bardzo głębokiej wierze, między innymi za zmarłych. Ale pamiętajmy oczywiście, że modlimy się nie tylko za zmarłych, ale także i za żywych. W rocznicę, w rocznicę ślubu, w rocznicę urodzin, w rocznice jakieś inne dla żyjących. No jak również modlimy się za naszych zmarłych, tak jak w szczególny sposób modlimy się w naszych czy wypominkach, czy modlimy się, tak jak pamiętacie może, zawsze co miesiąc modlimy się w ostatnią sobotę miesiąca, jest odprawiana msza święta w intencji naszych zmarłych. To chcę, chciałem przez to jakby rozciągnąć tę naszą modlitwę za zmarłych przez cały Boży Rok. Żeby to nie było tylko i wyłącznie w listopadzie, ale że to był modlitwa przez cały Boży Rok. I kiedy na przykład ostatnio modliłem się tutaj, też czytałem te wypominki w lipcu, to oczywiście nie było nas dużo, bo wiadomo, że dużo jest na wakacjach, ale wtedy sobie właśnie uświadomiłem, jak bardzo ważna jest taka systematyczna, stała modlitwa za naszych zmarłych. Oni naprawdę tego potrzebują. Więc prośmy Pana Boga, żebyśmy mieli tyle wiary, byśmy po pierwsze wierzyli w zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa i wierzyli w to, że naszym zmarłym naprawdę w imię zmartwychwstania możemy pomóc. Niech Maryja, Matka Miłosierdzia, pomoże nam w tej wierze.